Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie. Oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, ta misja zlecona kolejnym osobom, tym razem spoza grona 12, pokazuje, jak rozwija się nasze kroczenie za Jezusem. Jesteśmy przy Nim, stając się Jego uczniami. Poznajemy Go, słuchamy Jego głosu, żeby później z tym, co rozpoznajemy, co uczymy się realizować w swoim życiu, być posłanymi do świata. Być posłanymi przed Jezusem do tych, którzy Go jeszcze nie znają, żeby kiedy przybędzie, mogli Go rozpoznać. Zobaczcie, że to jest dokładnie misja naszego patrona, Jana Chrzciciela.
Jak Jan określa swoją misję? Przyszedłem przygotować mu drogę. I to on był tym, który, kiedy Jezus się pojawił i nikt nie za bardzo wiedział, kim on jest, wskazuje na niego i mówi: oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Można powiedzieć, tak nawiązując do dzisiejszego wspomnienia, że Jan Chrzciciel stał się pierwszym apostołem miłosierdzia Bożego przed siostrą Faustyną, pokazując na Baranka Bożego, na tego, który gładzi grzech świata. I zobaczcie, że w tej misji głoszenia miłosierdzia Bożego jesteśmy my też przez nasz charyzmat, charyzmat naszej wspólnoty. To jest nasze zadanie, żeby pokazywać nadzieję światu, pokazywać nadzieję konkretnemu człowiekowi właśnie w zbawieniu, które pochodzi od Jezusa. Żeby w nim było zakorzenione nasze życie i z tego doświadczenia osobistego zbawienia, żebyśmy czerpiąc mogli być posyłani do innych. I można by dużo mówić tu dziś o tym, jak powinniśmy głosić. To posłanie jest bardzo szczegółowo opisane, ale nie na tym chciałbym, żebyśmy się dziś skupili, tylko na naszej gotowości do tego, żeby być posłanym. Pierwsze, co tą gotowość w nas może zabić, co może w nas osłabić i sprawić, że nie poczujemy się adresatami tych słów Jezusa: idźcie. Powiemy, nie, to nie o mnie. Ja jestem we wspólnocie tydzień. Nie, to nie o mnie, ja nic nie rozumiem z formacji. Nie, to nie o mnie, ja się wstydzę. I tych wymówek można wymyślać sobie mnóstwo. Skoro dziś tu jesteś i tu siedzisz, to na pewno jest o tobie, bo Słowo Boże się nie myli. Bo Bóg wie, kogo wybiera. I zawsze takim mocnym motywem w głoszeniu, przepowiadaniu pierwszego Kościoła było właśnie wybranie. Mówienie o tym, że skoro przyjąłeś chrzest, skoro pozwalasz, żeby Słowo Boże do ciebie docierało, słuchasz go, to jesteś wybrany, jesteś wybrana. Bóg ciebie wybrał w tym, kim jesteś, z tym, jakie talenty posiadasz i z tym cię posyła. I drugi element tego posłania, czyli takiej gotowości, że już nauczymy się gasić w sobie tego wewnętrznego oskarżyciela, który mówi, nie nadajesz się, który podpowiada, to nie o tobie. To wszystko są konsekwencje grzechu, które w sobie nosimy, ten głos. Dlatego im bardziej będziemy zanurzać się w Bożym miłosierdziu, tym bardziej będziemy odbierać moc złemu, który w ten sposób do nas przemawia. Odbierzemy moc. Dlaczego? Bo Bóg swoją miłością cię w końcu przekona, że się nadajesz. Bo Bóg swoją miłością w końcu cię przekona, że to o tobie. Bo Bóg swoją miłością, pokazując ci twoją wartość, przekona cię, masz bardzo wiele do zaoferowania światu i drugiemu człowiekowi. W tym, kim jesteś, jaką masz historię. To jest właśnie o tobie. I druga rzecz, drugi biegun, tak jakby kiedy przyjmujemy już to posłannictwo na siebie, to ważny jest sposób, w jaki je realizujemy. Tu mówię, jest bardzo szczegółowo opisane i nie będę do tego nawiązywał, tylko skupię się na postawie serca. Marshall Rosenberg w jednej ze swoich książek opisywał sytuację, której był uczestnikiem. Siedział na dworcu kolejowym i czekał na pociąg i widział starszego mężczyznę, który prawdopodobnie zjadł przed chwilą kanapkę i w takiej papierowej torebce folią trochę miała przezroczystą folię, miał jeszcze pomarańcze i trzymał pewnie gotowy zaraz ją zjeść w tym woreczku. Naprzeciwko tego starszego mężczyzny siedziała kobieta i takie 3-4-letnie dziecko trzymała na kolanach, które takie wielkie oczy robiło na tą pomarańczę. I ten mężczyzna zauważył to i wyjął tą pomarańczę z tego woreczka, otarł ją z okruchów tej kromki chleba, która tam pewnie wcześniej była. Podszedł do tej kobiety i pytającym wzrokiem na matkę czekał, oczekiwał odpowiedzi, czy może temu dziecku dać tą pomarańczę. Ona kiwnęła głową, że się zgadza, uśmiechnęła się i on pocałował tą pomarańczę i dał temu dziecku. I wrócił na swoje miejsce. Marshall Rosenberg, który obserwował tą sytuację, dosiadł się do niego i mu podziękował. Mówi, dziękuję panu za pana postawę, za pana otwarte serce. Mówi, dlaczego pan pocałował tą pomarańczę, zanim ją pan oddał? A ten mężczyzna, starszy już człowiek, odpowiada mu, bo liczą się dla mnie tylko dary, które są z serca. I myślę, że to jest druga postawa, której nam potrzeba, jeżeli już pozwalamy się posłać, jeżeli Bogu nie odmawiamy. Żeby to był dar dany z serca. Żebyśmy nie bali się być wielkoduszni, otwarci w dawaniu Bogu, w tym, że pozwolimy, żeby Bóg się nami posłużył w spotkaniu z drugim człowiekiem do budowania swojego królestwa. Pomyśl dziś o swojej formacji. Czy czas, który oddajesz Bogu, jest czasem danym z serca?
Czy z obowiązku? Może warto przed tą modlitwą osobistą, przed otwarciem podręcznika usiąść i w całym zaganieniu, zmęczeniu powiedzieć: Panie Boże, jestem tu nie dlatego, że muszę. Jestem tu dlatego, że chcę. Że chcę oddać Ci ten czas. Że chcę się z Tobą spotkać. I chcę, żeby to był mój dar z serca. I w spotkaniu z kimś, kto jest dla nas trudny, żeby mieć miłość do takiej osoby i być dla niej obrazem Chrystusa miłosiernego. Warto może w swoim sercu, kiedy spotykamy tę osobę, powiedzieć sobie: chcę dać tej osobie czas z serca. Nie dlatego, że się spotkaliśmy już teraz głupio <laughs> nie dać. Tylko chcę, żeby to był czas z serca. To zmienia też nasze nastawienie i ubogaca nas samych. Chociaż sobie możemy na początku z tego nie zdawać sprawy. Dlaczego? Bo jak taki dzień, kiedy zaczniemy dawać z serca, sobie podsumujemy, to co sobie uświadamiamy? Jaki jestem bogaty. Cały dzień rozdawałem. Z serca. I się nie wyczerpało. Bóg pokazuje Ci hojność swojego serca. Serca, które kocha miłością, która się nigdy nie wyczerpie względem Ciebie. Miłością, która nigdy nie zmęczy się przebaczaniem Tobie. I zaprasza Cię w tą miłość. Żebyś codziennie w tej miłości się odnajdował, żebyś codziennie w tej miłości się odnajdowała. I jak będziesz wychodził z przestrzeni bycia w ten sposób kochanym, bycia w ten sposób kochaną, to będzie otwierać Twoje serce. Żeby Twoje posłanie, w którym Bóg mówi Ci: idź do braci, buduj moje królestwo, przygotuj moje przyjście do tego człowieka, żebym kiedy się tam pojawił w jego życiu, on wiedział, że to ja. Żeby Twoje głoszenie było darem z serca.